Szukam, szukam, nie ma, nie ma.
Jest to, proszę księdza, nasze drugie wspólne wydarzenie, gdzie grupy młodzieżowe, wolontarystyczne, schola, administranci działają przy Domu Pomocy Społecznej i postanowiliśmy, że pokażemy Państwu, że jesteśmy domem otwartym. Nasz całoroczny projekt Seniorzy łączą pokolenia doskonale odzwierciedla to, że w naszym domu jest miejsce zarówno dla mniejszych dzieci, przedszkolaków, aż po seniorów. Dzisiaj dziękujemy wszystkim za obecność.
Szukam, szukam, nie ma, nie ma.
Myślę, drodzy Państwo, że świadomość, że do tego domu można przyjść zawsze w odwiedziny. Zaproszeń jest wiele, otwarta jest kaplica, otwarty jest dom na wolontariuszy. To wszystko świadczy, że jesteśmy jedną wielką wspólnotą. Dlatego jesteśmy ogromnie wdzięczni za tą pracę. Ja wiem, że pani dyrektor tego nie lubi, ale to jest naprawdę okazja, aby pięknie podziękować za jej decyzję, za to, że tak bardzo troszczy się o każdego mieszkańca i mam nadzieję, że w takim pięknym duchu, kiedy będziemy kierowali się wszyscy jak jeden mąż dobrem każdego człowieka, ten dom się pięknie będzie rozwijał.
Nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On, nie ma takiego jak Jezus, nie ma takiego jak On. Jeszcze raz.